Tylu gości możemy widzieć i powitać na dzisiejszym wernisażu, zwłaszcza ze względu na drugi wernisaż, który akurat się odbywa profesora Jackiewicza tu po sąsiedzku w Teatrze Wybrzeże. Tym goręcej i z wielką radością witam wszystkich tych, którzy na to otwarcie oficjalne i te kilka słów zdecydowali się być tutaj z nami, bo jakoś wszyscy się w środowisku artystycznym kochamy i każdy jest zainteresowany każdym wernisażem, ale dzisiaj jesteśmy tutaj. Cieszę się, dziękuję Państwu za to i chciałbym powitać w imieniu bohaterki dzisiejszego wernisażu, pani Katarzyny Ostrowskiej. Szanowni Państwo, sztuka, zwłaszcza wydaje się dzisiaj, przekroczyła proste ramy i granice profesji. Właściwie każdy, kto czuje potrzebę i takie pragnienie realizacji w ramach środków artystycznych, plastycznych, ma niejako otwartą drogę. Niemniej jednak bogactwo środków artystycznych pozwala na różne formy aktywności. Często są to działania, instalacje, czyli wykorzystywanie obiektów czy przedmiotów gotowych. Rzadziej zdarza się, żeby artyści sięgali z zapałem po płótno i po farby i wciąż próbowali na nowo jakby reinterpretować wizualnie świat, swoje doświadczenia i wnosić jakiś swój właśnie obraz, swoje wyobrażenia o rzeczywistości w obszar tego, jakby powiedział pewnie Malraux, Muzeum Wyobraźni. Pani Katarzyna zawodowo i na co dzień, chociaż może to nie chciałbym, żeby to brzmiało, jakby malarstwu poświęcała mniej czasu, ale niemniej jednak przywiązana jest do zawodu lekarza, chirurga, ściślej rzecz ujmując, ale jak możemy wnosić z obrazów, które wiszą w naszej galerii, z wielkim oddaniem, z wielką żarliwością i miłością kieruje się właśnie w stronę malarstwa, w stronę samorealizacji artystycznej. Wydaje się, że w obszarze jakby wyrazowym, przynajmniej w mojej ocenie, to malarstwo jakoś próbuje odnaleźć swoje miejsce pomiędzy dwoma biegunami. Z jednej strony jakimś takim współczesnym demonem uniformizmu, uniformizmu i społecznego, kulturowego, szeroko pojętego, artystycznego także. Właściwie wypycha doświadczenie jednostki z obszaru publicznego. Z drugiej strony Kieruje się w stronę doświadczeń indywidualnych, osobistych. Stąd ta forma z jednej strony sięgająca po elementy multiplikacji, jakichś takich rytmów odindywidualizowanych, form, które sprowadzają się do prostego znaku sygnalizującego określoną formę, a z drugiej strony często poprzez kolor, ale też uformowanie postaci, bo z tymi mamy w większości do czynienia, jakby kieruje nas w stronę emocji, w stronę doświadczeń indywidualnych, osobistych. I w tym sensie wydaje mi się, że to malowanie, to malarstwo dobrze opisuje kondycję współczesnego człowieka, kondycję właśnie człowieka, czyli nas samych, gdzieś rozdartego między tymi dwiema bardzo dzisiaj kluczowymi przestrzeniami, bo z jednej strony chcielibyśmy, by wciąż traktowano nas, postrzegano, dostrzegano jako osoby, jako indywidualne byty. Z drugiej strony uwikłani jesteśmy w potężne maszynerie i społeczne, kulturowe, również takie chociażby jak moda, która unifikuje społeczeństwo w obszarze tej zewnętrznej wizualności. Dlatego też wydaje mi się, że z uwagą i z ciekawością zechcecie Państwo śledzić, prześledzić te wszystkie obrazy, bo wszystkie one zawierają, wydaje się, jakieś historie. Nie zawsze byłem przekonany, czy w moim odczuciu dla mnie samego konkluzywne, ale przede wszystkim uderzające głębią siły przekazu i jakimś taką sugestią zdarzeń. Bardzo gorąco Państwa zachęcam do tego, żeby samemu sobie osobiście odpowiedzieć właśnie na te pytania, które to malarstwo przed nami stawia, a Pani Katarzynie pogratulować tej wielkiej żarliwości, prawdziwej wrażliwości malarskiej i życzyć ciągłego zapału, nieustawania na tej bardzo trudnej drodze. Bardzo Pani gratuluję. Dziękuję bardzo.
Czas otwarcia wystawy jest takim czasem podsumowań i być może to zabrzmi dość kiepsko i poczuję się za chwilę tak jak na rozdaniu Oscarów, ale w tym momencie chciałabym Państwu serdecznie podziękować. Chciałabym Wam wszystkim podziękować za to, że jesteście i za to, że jesteście dzisiaj tutaj ze mną.
Chciałabym także podziękować panu prezesowi i pani Kasi, że zaprosili moje prace do tej galerii, do Galerii Związku Polskich Artystów Plastyków. I chciałabym podziękować jeszcze trzem osobom. Mojemu ojcu, który otworzył przede mną ten cały świat, tak? To jemu w sumie zawdzięczam to, że mogę tak spoglądać na rzeczywistość i robić to, co robię i co daje mi moje poczucie wolności, bo wolność jest chyba największym darem, jaki człowiek dostaje. I chciałabym podziękować jeszcze dwóm osobom, panu profesorowi Cześnikowi i pani profesor Marii Targońskiej, którzy mi bardzo, bardzo podziękowali, pomogli przed tą wystawą. I jeszcze jednej bardzo, bardzo ważnej dla mnie osobie, którą spotykam co jakiś czas, nawet nie wiem, co 5 lat, co 3 lata, a daje mi jakieś takie wskazówki i dużo, dużo ciepła i odwagi. Jest to pan profesor Hugon Lasecki. Chciałabym bardzo, bardzo podziękować w tym momencie.
My się częściej spotykamy.
<laughs> Tak się zdarza, że czasem się spotkamy po 3 latach, ale to zawsze jest tak, jakby było wczoraj. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Państwa na symboliczną lampkę wina i do kontaktu z moimi pracami.
Ja jeszcze pozwolę sobie dodać, Kasia właśnie zrobiła to, co wydaje się najważniejsze, podziękowała tym wybitnym artystom za to, że wspierają i oczywiście rzecz jasna ojcu. I ja chciałbym przy tej okazji Państwu powiedzieć i poinformować Państwa, jednocześnie zapraszając na wystawę profesora Henryka Cześnika, która znajduje się na ulicy Mariackiej w drugiej galerii Związku. Także właściwie w tej chwili właśnie w tych obu galeriach gościmy zaprzyjaźnionych artystów, którzy też już w przeszłości nawet wspólnie wystawiali. Także gorąco Państwa zachęcam także do odwiedzenia galerii na ulicy Mariackiej. Już może nie dzisiaj, bo dzisiaj już jest nieczynna, ale każdego innego dnia między godziną 9 a 17. Dziękuję serdecznie.